Psalm 10. Czemu, Panie, stoisz z daleka? Czemu taisz się w latach ucisku? W swojej pysze nieprawy ściga ubogiego, oby wpadli w zasadzki, które przygotowali. Bo nieprawy chlubę czerpie ze swojej pożądliwości, a wydzierca bluźni, przeklina Pana. Nieprawy powiada w swojej pysze, nie upomni się on, nie ma Boga. To cała myśl jego. W dostatek opływają w każdym czasie jego drogi, daleko od jego myśli sądy Twoje, a wrogami swoimi pogardza. Mówi w sercu swoim, nie zachwieje się, nie będzie nieszczęścia na mnie przez całe pokolenia. Złorzeczeń usta jego pełne, podstępu i zdrady, a pod językiem uciążliwość i zło. Siedzi w zasadzce po wioskach, w miejscach ukrytych niewinnego zabija, oczy jego nieszczęśnika śledzą. Czai się w ukryciu jak lew w swoim legowisku, czyha, aby porwać ubogiego, porywa ubogiego i oplątuje w swoje sidła. Płaszczy się, czai, aż wpadną w jego moc ubodzy. Mówi w sercu swoim, zapomniał Bóg, odwrócił swoje oblicze, już nie wejrzy nigdy. Powstań, o Panie, podnieś dłoń Twoją, Boże, nie zapominaj uciśnionych. Czemu ma lżyć niegodziwiec Pana, mówić w sercu swoim, nie upomni się? Ty jednak widzisz, na krzywdę i boleść Ty zważasz, by odpłacać ręką Twoją. Na Tobie polega ubogi, Ty jesteś pomocą sieroty. Skrusz ramię nieprawego i zło czyniącego, abyś zła jego szukał i nie znalazł więcej. Pan jest królem na wieki wieków. Znikną narody z ziemi jego. Wzdychania uciśnionych usłyszysz, Panie. Umocnisz ich serca, nakłonisz ucha. Prawa sieroty i uciśnionego Ty będziesz bronił, aby strachu już nie wzbudzał człowiek zrodzony z ziemi.